Wielu mężczyzn kładzie się spać, nie myśląc o konsekwencjach. Jaki jest więc prawdziwy sekret spermy w jej cipce? W tym filmie pokażemy niesamowitą technikę, dzięki której możesz osiągnąć szczyt kobiecej przyjemności. Jeśli poznasz ten sekret, twoje doświadczenia w łóżku już nigdy nie będą takie same. Witam. Dzisiaj poruszymy bardzo ważny, choć nie poruszany jeszcze temat, na czym tak naprawdę kobietom zależy w seksie. Często działasz, nie zdając sobie sprawy ze swojej mocy, a to odgrywa znacznie większą rolę w związku, niż zdajesz sobie sprawę. Czego więc chcą kobiety w tym względzie? Jeśli jesteś gotowy, odkryjmy razem wszystkie te niewiadome i tajemnice. Część 1. Oczekiwania kobiet podczas seksu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, na co kobiety zwracają uwagę podczas seksu? Generalnie odpowiedź na to pytanie pozostaje dla mężczyzn niejasna, gdyż często stosunek seksualny jest postrzegany wyłącznie jako akt fizyczny. Ale w przypadku kobiet sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana. Dla nich seks jest przeżyciem emocjonalnym i psychicznym, a także fizycznym. Jedną z rzeczy, których kobiety szukają przede wszystkim, jest zaufanie i zaangażowanie. Bez całkowitego zaufania partnerowi i nawiązania więzi emocjonalnej, stosunek seksualny nie będzie dla niego w pełni satysfakcjonujący. Dlatego zaufanie jawi się jako kamień węgielny wszystkiego. Dlaczego więc kobieta tak bardzo troszczy się o swojego partnera? To nie kończy się tylko na zaufaniu. Bardzo ważny jest także wzajemny szacunek i zrozumienie. Kobiety oczekują, że partnerzy ich wysłuchają, zrozumieją, czego chcą i uszanują to. Dzięki temu stosunek seksualny staje się bardziej znaczący i satysfakcjonujący. Kiedy mężczyzna koncentruje się wyłącznie na przyjemności fizycznej, może stracić z oczu to, co czuje i czego potrzebuje kobieta. Ale kobiety oczekują, że partnerzy je zrozumieją i nadadzą głębszy sens stosunkowi seksualnemu. To nie jest tylko doświadczenie fizyczne, emocjonalne dzielenie się. Część 2. Siła więzi emocjonalnej w związkach seksualnych. Seks to nie tylko akt fizyczny. Tak naprawdę jest to narzędzie do tworzenia znacznie głębszej więzi emocjonalnej. Dla kobiet więź ta jest jednym z najważniejszych elementów współżycia seksualnego. Dla nich dotyk, patrzenie i natychmiastowe doznania to znacznie więcej niż fizyczna satysfakcja. Kiedy mężczyzna zrozumie kobietę i nawiąże z nią więź emocjonalną, doznania seksualne nabierają zupełnie innego wymiaru. Siła więzi emocjonalnej umacnia relacje między dwoma partnerami. Kobiety chcą, aby ich partnerzy czuli się z nimi związani nie tylko seksualnie, ale także emocjonalnie.
W tym kontekście ważne jest, aby dostrzec, że seksualność jest środkiem tworzenia intymności dla kobiet. Kobieta, która jest usatysfakcjonowana emocjonalnie, czuje się bezpieczniej i bardziej związana ze swoim partnerem. Więź ta bezpośrednio wpływa na satysfakcję ze współżycia seksualnego. Związek emocjonalnie odłączony może z czasem spowodować ochłodzenie relacji seksualnych i utratę ich znaczenia. Kobietom nie wystarcza sam kontakt fizyczny. Więź emocjonalna jest jednym z kluczowych elementów, których szukają podczas seksu. Dlatego trudno im być w pełni usatysfakcjonowanym bez więzi emocjonalnej. Silny emocjonalnie związek poprawia jakość życia seksualnego i utrzymuje zainteresowanie obu partnerów sobą przez długi czas. Kiedy kobiety czują się kochane i otoczone opieką, nadają stosunkowi seksualnemu większe znaczenie i wartość. Większa otwartość emocjonalna mężczyzn zapewnia kobietom atrakcyjne i satysfakcjonujące doświadczenie. Rozdział 3. Rola bliskości fizycznej i uczucia dla kobiet. Dla kobiet kontakt fizyczny to nie tylko stosunek seksualny. To także wyraz bliskości emocjonalnej. Dotykanie, przytulanie i całowanie mają znaczenie, a w połączeniu z uczuciem podczas seksu sprawiają, że kobieta czuje się wartościowa. Kobiety tworzą więź emocjonalną poprzez bliskość fizyczną, dlatego czuły dotyk jest dla nich bardzo cenny. Czułość i uwaga to jedne z najbardziej podstawowych rzeczy, których kobieta szuka w seksie. Kobiety oczekują, że partnerzy będą je zaspokajać nie tylko seksualnie, ale i emocjonalnie. Skupienie się mężczyzny wyłącznie na przyjemności fizycznej nie spełnia oczekiwań kobiety. Ponieważ dla kobiet współczucie jest doświadczeniem znacznie głębszym niż seksualność i zajmuje ważne miejsce w ich świecie duchowym. Okazywanie uczuć podczas seksu pozwala kobiecie czuć się bezpieczniej. Kobiety szukają w stosunkach seksualnych nie tylko satysfakcji fizycznej, ale także emocjonalnego ciepła. Troskliwy partner zwiększa pewność siebie kobiety i sprawia, że doświadczenia seksualne stają się głębsze i bardziej znaczące. Zapewnia to długoterminową satysfakcję w związku. Mężczyźni czasami mogą przeoczyć te subtelne szczegóły, ale dla kobiet te drobne przejawy uczuć mają ogromne znaczenie. Współczujący i wrażliwy partner sprawia, że kobieta czuje się bardziej komfortowo i szczęśliwa w seksie. Mężczyźni czasami mogą przeoczyć te subtelne szczegóły, ale dla kobiet te drobne przejawy uczuć mają ogromne znaczenie. Współczujący i wrażliwy partner sprawia, że kobieta czuje się bardziej komfortowo i szczęśliwa w seksie. Wzmacnia to więź w związku i poprawia jakość życia seksualnego.
Dla kobiet uczucie jest potrzebą emocjonalną, a nie fizyczną, a gdy ta potrzeba zostanie zaspokojona, stosunek seksualny staje się dla nich niezapomnianym przeżyciem. Rozdział 4. Znaczenie seksu i komunikacji. Komunikacja podczas seksu jest często pomijanym, ale bardzo istotnym elementem. Kobiety chcą otwarcie i szczerze komunikować się ze swoimi partnerami. Dzieje się tak nie tylko za pomocą słów, ale także mowy ciała i sygnałów emocjonalnych. Kobiety chcą móc wyrazić to, co czują i chcą, bo to bezpośrednio wpływa na jakość współżycia seksualnego. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, możesz zapoznać się z tym artykułem. Czy wiesz, co kobiety naprawdę podziwiają w mężczyznach? W tym filmie odkryjesz trój ukryte fakty, o których większość mężczyzn nie ma pojęcia. Jeśli chcesz przyciągnąć uwagę kobiet i być naprawdę atrakcyjnym w ich oczach, te wskazówki są dla ciebie. Obejrzyj wideo już teraz i znajdź drogę do kobiecych serc. Dobra komunikacja sprawia, że kobiety czują się bezpiecznie. Kiedy mężczyzna szanuje granice kobiety i rozumie jej pragnienia, doznania seksualne stają się bardziej satysfakcjonujące. Kobiety tworzą głębszą więź z mężczyznami, którzy rozumieją, co czują ich partnerzy i odpowiednio postępują. Więź ta odgrywa ważną rolę nie tylko w stosunkach seksualnych, ale także w ogólnej dynamice relacji. Właściwa komunikacja podczas seksu pozwala parom być bardziej wrażliwymi na wzajemne pragnienia i potrzeby. Kobiety oczekują, że partnerzy je zrozumieją i będą w stanie wyczuć, co czują. Brak komunikacji może sprawić, że kobieta poczuje się bezwartościowa lub niezrozumiana. Dlatego brak komunikacji może negatywnie wpłynąć nie tylko na stosunek seksualny, ale także na związek w ogóle. Dzięki otwartej i szczerej komunikacji kobiety czują się bardziej komfortowo i są bardziej zadowolone ze współżycia seksualnego. Kiedy mężczyzna korzysta z otwartych kanałów komunikacji, aby zrozumieć, czego chce jego partnerka, życie seksualne staje się zarówno przyjemniejsze, jak i bardziej znaczące. Dla kobiet seks to nie tylko doświadczenie fizyczne, ale także sposób głębokiej komunikacji między dwojgiem ludzi. Rozdział 5. Wpływ pewności seksualnej i poczucia własnej wartości na kobiety. Pewność seksualna nie tylko zapewnia komfort fizyczny podczas seksu. To także jedna z najważniejszych cech, które kobiety chcą widzieć u swoich partnerów. Kiedy kobiety współżyją z pewnym siebie mężczyzną, czują się bardziej komfortowo i usatysfakcjonowane. Pewność seksualna mężczyzny ma ogromny wpływ na przyjemność kobiety.
Ponieważ zaufanie zwiększa energię seksualną i zaangażowanie. Brak pewności siebie może negatywnie wpłynąć na dynamikę w relacjach seksualnych. W przypadku kobiet niepewny partner może również wzbudzić w nich wątpliwości, co może poważnie zmniejszyć satysfakcję seksualną. Pewność siebie seksualna mężczyzn jest czynnikiem atrakcyjnym dla kobiet, nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie i psychicznie. Kobiety odczuwają większą przyjemność, gdy ich partnerzy wiedzą, czego chcą i są pewni siebie. Kobiety mocniej łączą się z mężczyzną, który kontroluje się podczas stosunku płciowego i wie, co robi. Jest to wprost proporcjonalne do efektu seksualnej pewności siebie. Kiedy mężczyzna nie jest świadomy swojej mocy, kobiety zauważają ten niedobór, co może sprawić, że stosunek seksualny będzie niesatysfakcjonujący. Zaufanie zwiększa energię seksualną i zapewnia zdrową relację przez dłuższy czas. Pewność seksualna obejmuje pewność siebie nie tylko w zakresie sprawności fizycznej, ale także emocjonalnej. Kobiety chcą, aby ich partnerzy czuli się kompetentni i kompetentni. Kiedy brakuje tej pewności siebie, doświadczenia seksualne również słabną. Jednak bezpieczny związek seksualny gwarantuje, że obie strony będą zadowolone, a związek będzie zdrowszy na dłuższą metę. Szósta podróż w głąb stoicyzmu. Jak kierować swoimi pragnieniami seksualnymi. Pragnienia seksualne są nieodzowną częścią ludzkiej natury, ale większość ludzi pozwala, aby rządziły nimi te potężne instynkty, co może prowadzić do niezadowolenia, a czasami nawet zamieszania. Filozofia stoicyzmu wskazuje drogę do zrozumienia i kontrolowania pragnień, zamiast być ich niewolnikiem. Dotyczy to również twoich pragnień seksualnych. Stoicy twierdzą, że przyjemności i pragnienia, jeśli są właściwie ukierunkowane, zapewniają zarówno spokój psychiczny, jak i bardziej satysfakcjonujące życie. Lepsze zrozumienie i zarządzanie swoimi pragnieniami seksualnymi pomoże ci prowadzić bardziej zrównoważone i satysfakcjonujące życie. Według filozofii stoickiej najważniejsze jest, aby nie tłumić swoich pragnień, ale żyć zdrowo, utrzymując je pod kontrolą. Naturalne ludzkie impulsy, w tym pragnienia seksualne, mogą zakłócić równowagę życiową, jeśli nie zostaną odpowiednio ukierunkowane. Stoicy zalecają zrozumienie źródła tych pragnień, kwestionowanie ich i konstruktywne kierowanie nimi. Medytacja, świadomość i dyscyplina umysłowa to najskuteczniejsze narzędzia równoważenia pragnień seksualnych. Na przykład próba bardziej świadomego zrozumienia swoich pragnień poprzez medytację pomaga doświadczać impulsów w bardziej kontrolowany sposób. Zrozumienie swoich pragnień seksualnych i świadome kierowanie nimi nie tylko przyniesie ci głębszą satysfakcję, ale także wzmocni twoją relację z partnerem. Stoicy opowiadają się za zachowaniem równowagi i świadomości w seksualności, jak we wszystkich dziedzinach życia.
Kiedy kierujesz swoimi pragnieniami w zdrowy sposób, zaczynasz bardziej szanować siebie i swojego partnera. Zapewnia to równowagę nie tylko fizyczną, ale także emocjonalną i psychiczną. Twoje więzi z partnerem stają się silniejsze i bardziej znaczące, ponieważ teraz skupiasz się na głębokim związku emocjonalnym, a nie na natychmiastowej satysfakcji. Kiedy zastosujesz tę filozofię w swoim życiu, zdasz sobie sprawę, że twoje pragnienia seksualne nie są tylko potrzebą, ale ważną częścią integralności twojego życia. Podobnie jak stoiki, zrozumienie swoich pragnień i świadome kierowanie nimi daje ci nową perspektywę na twoje życie seksualne. Zamień swoje doświadczenia seksualne w emocjonalną i duchową podróż. Zamiast postrzegać je jedynie jako potrzebę fizyczną, sprawi, że twoje życie seksualne stanie się bardziej satysfakcjonujące i znaczące. W rezultacie, dzięki spostrzeżeniom i praktykom oferowanym przez stoicyzm, możesz lepiej kierować swoimi pragnieniami seksualnymi i doświadczyć zarówno psychicznej, jak i fizycznej satysfakcji. Brak kontroli nad swoją seksualnością, ale odpowiednie kierowanie nią stawia ciebie i twój związek na mocniejszych fundamentach. W ten sposób twoje doświadczenia seksualne stają się nie tylko aktywnością fizyczną, ale wyjątkowym dzieleniem się, które sięga głębi duchowej i emocjonalnej. Tak, dzisiaj poruszyliśmy wiele ważnych kwestii dotyczących tego, na czym zależy kobietom w seksie. Rozmawialiśmy o tym, jak cenne są więzi emocjonalne i fizyczne w związku i jak można tę więź wzmocnić. Jeśli będziesz świadoma swojej mocy i troszczysz się o swojego partnera, wasze relacje nabiorą większego znaczenia. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Nie zapomnij podzielić się swoją opinią poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.